Mamy kursy metodą 5 kroków od poziomu A0 aż do poziomu B2. W każdym kursie mamy 15 lekcji wideo, a do każdej lekcji wideo mamy dodatkowo 4 filmiki powtórkowe. Stąd nazwa Metoda 5 kroków. W głównej lekcji wideo wyjaśniam zagadnienia gramatyczne, słownictwo na przykładach, w praktyce, na licznych zdaniach. W ten sposób widzimy, jak dane zagadnienie gramatyczne stosujemy po prostu mówiąc, budując zdania. I tak samo ze słówkami. Po tej lekcji wideo mamy 4 filmiki powtórkowe, w których tłumaczymy zdania z języka niemieckiego na język polski, z polskiego na niemiecki, odpowiadamy na pytania w języku niemieckim. To wszystko gwarantuje sukces, czyli to wszystko, ten cały pakiet do jednej lekcji gwarantuje to, że pamiętamy, jak stosować to dane zagadnienie gramatyczne oraz zapamiętujemy poznane słownictwo. I to wszystko oczywiście razy 15, bo w każdym kursie mamy 15 takich pakiecików. Te kursy kupicie do niedzieli 50% taniej na mojej stronie niemieckizprzyjemnością.com, zakładka sklep. A jeżeli nie wiesz, który kurs wybrać, to koniecznie napisz.